I witam bardzo Państwa, ze mną jest Elena Subasic, która wygrała właśnie turniej Tennis Europe ITF. Elena, how you feel after winning such important tournament?
Yeah, I feel really happy, and I can't wait to play more matches here in Poland. It's a really beautiful place, and I had a really lovely experience here.
Okay, how long you are here and how more tournaments are you planning to play here?
This was my last tournament here. I played one tournament before that, 14 and under, and I've been here for about a week. Yeah.
How long you play tennis?
Since I was 4 years old.
And you are 12 now, yes?
Yes, I am, yes.
Okay. And what are your plans for the future? You wanna be Grand Slam champion or? Yeah.
Yes, I want to be Grand Slam champion and I want to be world number 1.
Okay, you are from Australia. What's your favorite player?
I like Angelique Kerber. She's my...
Okay, yeah, she has also Polish roots, so yeah. And was it very tough to win this tournament? You had tough draw or it was easy?
Yes, I had a couple of tough matches and I'm really proud of myself that I fought through them and had a great fight. <laughs>
Yeah, the final you won in straight sets. Yeah, but there were a lot of breaks. How you feel about this final?
Ooh, I still feel shocked that I won, and I'm just really proud of myself. And it was my dream to win Tennis Europe. I'm really happy.
It was your first Tennis Europe tournament that you won.
Yes, my first.
So now you play next Tennis Europe tournaments or something else?
When I get back to Sydney, I'll be playing some tournaments, but hopefully I'll come and play Tennis Europe again.
So you live and go to school in Sydney, yes?
Yes, yes.
Okay, a z nami jest trener oraz trener, tak, Elena Subasic. Jak w ogóle zaczęła się przygoda z tenisem oraz pana przygoda z nią? I jakie macie plany najbliższe wobec przygotowań?
Trenuję Alanę od 4 lat, od kiedy miała 8 lat. A jak się nas zaczęło? Nie wiem, spontanicznie. <laughs> Ale robiła się coraz lepsza i lepsza, także super to wszystko wychodzi. Generalnie chyba Alana nie zrozumiała pytania, bo jesteśmy w Polsce, Alana jest od 3 tygodni. Tu w Gdańsku jesteśmy tydzień. Od 3 tygodni jesteśmy w Polsce, Alana grała turniej we Wrocławiu, a wcześniej trenowaliśmy u Angie Kerber w Akademii. No i właśnie tam Alana odbijała z Angie. Całkiem to fajnie wyszło. A jakie plany? No w przyszłym roku chcemy wrócić do Europy. Zobaczymy. Plany są, że może nawet i na stałe, czy tam na jakiś czas, żeby tutaj mogła grać i się rozwijać lepiej.
Czyli teraz będzie trenować w Australii, tam grać ITF-y, tak?
To znaczy nie ITF-y jeszcze nie, Alana musi mieć 13 lat, ona ma 12, 13 lat, żeby grać ITF-y, ale za miesiąc ma Mistrzostwa Australii na trawie. Bardzo ważny taki turniej. I później Mistrzostwa Australii na twardych kortach. No i będziemy się przygotowywać do następnego roku w Europie. I od przyszłego roku ITF, mam nadzieję.
I kiedy jakieś juniorskie wielkie szlemy?
<laughs> Mam nadzieję, że no nie zdążymy na przyszły rok, czyli gdzieś za 2 lata. Mam nadzieję.
Okay, Elena, so you have training with Angie Kerber. How was it?
Oh, it was amazing. I just couldn't believe it. It was amazing.
What's your favorite surface?
I like grass court and hard court. I train on hard court as well.
Okay, so you play Australia Championships, yeah, this year, National Australia Championship on grass. So you feel the most comfortable on grass, yeah?
Yes, I actually do. And hopefully my first Grand Slam is Wimbledon. <laughs>
Okay, thank you very much for this fantastic interview and good luck for your future. Thank you and dziękujemy bardzo. Dzięki. Thank you very much, thanks. A Państwa, yeah, dziękuję, very beautiful. A Państwa zapraszam na dalsze losy Polskiej Ligi Tenisa i myślę, że będziemy kiedyś gościć równie fantastycznych takich przyszłościowych graczy. Zostańcie z nami. Peace. Dzięki bardzo, thanks.